Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Późna pora, ciemna noc, a to dlatego, że lato się zaczęło i po prostu są upały.
Oj tak. I o tej porze dużo przyjemniej się <laughs> rozmawia.
Dużo...
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj jest ten dzień, w którym następuje inauguracja nowego produktu. Produkt, który spełnia nasze oczekiwania, w zasadzie je przekracza i to w dosyć znaczny, w dość znaczny, zaskakujący sposób, tak.
W zaskakujący sposób. Właśnie.
Anetko, może opowiedz o tym, co to jest, ponieważ mm, prace trwały w zasadzie od lutego, czyli ponad cztery miesiące, aż w końcu doczekaliśmy się finałowego produktu.
Otóż tak. To jest CAROOSHKA. CAROOSHKA, em, produkt, który wciąż zaskakuje i, e, i chyba będzie zaskakiwał każdego użytkownika. Jest to serum do twarzy. Upiększające serum do twarzy.
Czy nazwaliśmy to serum, ponieważ ono yy, działa jak serum, tak?
E,
Czyli
tak, nakłada się je e, najlepiej na umytą, po, najlepiej po peelingu, na czystą skórę i nie musi być to tylko twarz. To mogą być różne partie ciała, ramiona, dekolt, szyja, czy gdzieś takie nawet miejsca zmienione chorobowo, bo okazuje się, że to serum bardzo ładnie naprawia skórę.
no właśnie, tu trzeba powiedzieć, proszę Państwa, jest to produkt, który regeneruje skórę.
Dość, dość ciekawy produkt, bo nie chciałabym tutaj z, może składu zdradzać, ale um, ma dość, powiedziałabym, prosty skład, bo w stu procentach naturalny i to znowu zaskakuje. Um, serum to ma takie działanie, um, tak, naprawia skórę, ale jak my to obserwujemy? Możemy to zauważyć w bardzo szybki sposób i to jest, to jest coś, co zaskakuje, czyli to, że działa szybko. Tak jak dawniej mówiliśmy o ksantohumolu, też działał szybko. Mamy rzeczy, które pod tym kątem zaskakują, ale zwęża pory skórne, wygładza naskórek. Wiele, wiele osób, które testowały ten produkt, mówią, że dość szybko widoczne jest spłaszczenie zmarszczek, takich drobnych, mimicznych zmarszczek. To też jest coś, co nas bardzo cieszy.
Wyrównuje się kolor skóry, ta skóra się ujędrnia. Uwaga, czuć lekkie takie napięcie skóry i to jest coś, co niektórzy lubią. Okazuje się, niektóre osoby mogą, dla niektórych osób to może być, nie wiem, nie, nie każdy lubi taki efekt lekkiego napięcia skóry, takiego liftingu, ale y, generalnie tak, mamy zwężone pory skórne, zregenerowaną tą skórę, y, ona się lekko upina, jak, lekko się y, ujędrnia, ale również obserwujemy regenerację takich gorszych zmian skórnych, typu na przykład trądzik różowaty, jakieś takie, nie wiem, zmiany, jakieś tak, wypryski, jakieś takie zmiany skórne.
Pryszcze, wypryski.
To się ładnie wysusza, bardzo szybko się goi i uwaga, nie wraca. Przy stosowaniu nie wraca. A chciałabym, żebyś nam, Mariusz, opowiedział, bo Ty też testowałeś produkt i doświadczyłeś takiego zjawiska jak, jak cofnięcie się pewnej alergii. I to jest ciekawe.
Tak, to jest bardzo ciekawe. Ja jeszcze tylko może powiem na, od strony męskiej, jak to, jak to się stosuje, ponieważ ja to stosuję powiedzmy tam co drugi dzień po goleniu, tak? Czyli po goleniu od razu na taką umytą twarz wcieram sobie to, smaruję sobie twarz, w zasadzie to nie trzeba wcierać. I bardzo fajne jest to odczucie takie, faktycznie skóra jest w dotyku taka jak, jak pupa niemowlaka, tak?
Mhm. Satyna.
Tak, faceci tak to mówią, ponieważ faceci też to testowali, więc u facetów jest bardzo ograniczona, że tak powiem, yy, ograniczony język, jeżeli chodzi o określanie skóry, więc coś jest albo fajne, albo wręcz przeciwnie, albo jest kiepskie, albo działa, albo nie działa.
Albo działa, albo nie działa.
Kobiety oczywiście znają sześćdziesiąt różnych rodzajów skóry i, i, i określeń na, na, na działanie tego typu preparatów, ale to, co u mnie się wydarzyło, szanowni państwo, to jest to, że ja od wielu, od lat dwudziestu mam jakieś uczulenie na jajka, kury, kaczki, drób, wszystko, co ma dziób generalnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I zawsze po zjedzeniu tego typu produktów miałem uczulenie, które objawiało się tym, że czerwona skóra na brodzie, pod nosem, tutaj na wąsach, tutaj na, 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 na czole.
Mhm.
Później ta skóra bardzo szybko rogowaciała i, i schodziła, tak?
Mhm.
Stosuję to już dwa miesiące, dwa, dwa i pół miesiąca.
Mhm.
Do tej, specjalnie jem jajka. Do tej pory nie miałem żadnego wykwitu na twarzy.
Mhm.
Oczywiście zastanawiamy się, cóż to takiego się wydarzyło, czy skóra się zregenerowała i nie pokazuje nam tych yy, jakby szkodliwych yy, objawów, czy też produkt się wchłonął do środka i pomógł zregenerować jakiś tam organ, który był odpowiedzialny za tą alergię.
Mhm. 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 Mhm.
To jest jeszcze cały czas jakby w naszym z naszego punktu widzenia rozpatrywane. Będziemy też to testować wewnętrznie, ale na razie jest to...
Mhm. Właśnie chciałam o tym powiedzieć, że produkt jest tak bardzo naturalny i bezpieczny, że można go wypić.
Tak, oczywiście.
Można go wypić. I jeszcze jest jedno spektrum działania tego produktu, o którym nie powiedziałam. Produkt ma też działanie przeciwzapalne dla skóry. Te substancje aktywne, które tutaj są zawarte, one też działają na skórę przeciwzapalnie. Stąd bardzo fajne, łagodzące działanie na skórę u osób, które mają właśnie te trądziki, trądziki różowate. Był też produkt testowany na skórze suchej, czy naczynkowej, czy tłustej. Świetnie, bardzo świetnie reaguje produkt na skórze tłustej, czy na skórze takiej mieszanej, czy trądzikowej, ponieważ bardzo szybko widać ten efekt właśnie zmniejszenia porów skórnych, wygładzenia skórnych, wygładzenia skóry i nie pojawiania się nowych wyprysków. To jest, to jest coś, co jest bardzo fajne. U osób, które ma, chcą regenerować skórę, chcą e, jakby stosować ten produkt, bo on też właśnie bardzo ładnie e, spłyca zmarszczki, ale mają skórę suchą. Jeśli komuś to lekkie uczucie takiego liftingu jest niewygodne, przeszkadza, to zalecam, żeby może sobie jakiś tam może krem, ten nawilżający krem wklepać na to serum, ponieważ serum najczęściej w kosmetyce stosuje się pod krem, pod makijaż.
Nawilżający, tak. Mhm.
E, także tutaj, e, jeśli ktoś ma suchą skórę, to, a, a tu jest ten efekt liftingu, to sobie może tą skórę dowilżyć jakimś e, innym produktem. Co prawda mamy jeszcze pewne rzeczy w planach, ale nie będę zdradzała, bo to będą rzeczy, które będą nawilżały, ale to w przyszłości.
Tak jest. Ale to, proszę Państwa, projekt trwał w ten sposób. Testowane były w zasadzie dwa produkty, czyli jeden, powiem tak, ja zdradzę tajemnicę, z czego to się składa. To są triterpeny roślinne, tak zwane triterpeny roślinne. My żeśmy testowali czystą caruszkę i caruszkę z ksantohumolem w jakimś tam stosunku, chyba jeden do dwóch czy jeden do trzech. I to, co żeśmy zauważyli, to faktycznie ta caruszka w, w połączeniu z ksantohumolem, ona na te bardzo trudne przypadki lepiej działała.
Mhm.
Czyli tamte właśnie wszystkie takie trudne trądziki różowate, wypryski takie, yy, czy trądzik młodzieńczy, to są takie rzeczy, które w niektórych przypadkach już to były takie duże stany zapalne, tak.
Mhm. Tam gdzieś już takie mhm, duże stany zapalne skóry. Tak, bardzo duże zaczerwienienie i, i przypadki leczone y, kilkanaście lat, bo znam takie przypadki, leczone kilkanaście lat Leczone wręcz sterydami, gdzie skóra była dość oporna i, i słabo reagowała na to leczenie antybiotykami czy sterydami. I przy połączeniu caruszki z ksantohumolem był osiągnięty bardzo dobry rezultat. Także proszę Państwa, zachęcamy Was, jeżeli macie bardzo duże problemy ze skórą, żeby zakupić sobie zestaw X-a, zakupić sobie caruszkę i, i, i do serum wlać ile ampułek?
Tak. X osiem, ampułeczki yy, z ksantohumolem. Tak. Ja myślę, że y, połowę tego, czyli pięć ampułek na, na, na tą pojemność, bo to jest pięćdziesiąt mililitrów, pięć ampułek spokojnie, spokojnie wystarczy, czyli dziesięć mililitrów.
pięćdziesiąt mililitrów. Mhm. Zastosować do środka, wymieszać, a pozostałe ampułki oczywiście zastosować doustnie, wypić i, i to będzie genialna kuracja właśnie na te trądziki, na, na stany zapalne skóry, na jakieś duże alergie, na jakieś egzemy, bo sprawdziliśmy i nie znam osoby, która byłaby obojętna przy tym produkcie. Nie znam. Każda osoba, każda osoba zauważyła rezultat, efekt. I, i to jest to, co powiedziałam na samym początku, że zaskakuje cały czas. I jeszcze bardziej zaskakuje mnie to, że chyba grupa męska jest jeszcze bardziej zadowolona niż, niż kobiety.
Ja, ja Ci mówię, że to wynika z tego, że faceci nie mają określeń, tak? Nie mają y, języka do, do określenia tego, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
Więc to jest zawsze fajne, nie?
Mhm. No to tak. Jeszcze podpowiem tyle, co u mnie zauważyłam. Osoby, które mają, osoby, które mają tendencję na przykład, znaczy jakieś takie zmiany skórne i zaczynają stosować serum, to jest zjawisko, które się czasami u niektórych osób pojawia tylko na samym początku. To takie zjawisko oczyszczenia skóry i czasami, i czasami złuszczania martwego naskórka. Żeby temu zjawisku zapobiec, to polecam zakupić peeling, e, chyba że będziemy robić promocję.
Tak, możemy zrobić.
Okej, możemy zrobić promocję, <laughs> okej.
Namówiłaś mnie.
Okay. Bo zalecam zastosować...
Dobrze, to zróbmy tak w takim razie.
Mhm.
Przez całe wakacje do każdej zakupionej caruszki dodajemy peeling.
Mhm. Okej, to będzie świetna rzecz, ponieważ ten peeling złuszczy martwy naskórek, spowoduje, że serum szybciej zaaplikuje, szybciej się wchłonie w głębsze warstwy skóry, a wiemy, że wnika, wnika się dość głęboko w głębokie warstwy skóry, to wiemy tutaj od osoby, która nam świetnie badała ten produkt.
Tak?
I e, dzięki peelingowi e, pomożemy jakby szybciej usunąć martwą skórę, ponieważ caruszka zastosowana u osób, które mają dużo martwego naskórka, takiego zrogowaciałego wręcz gdzieś tam na końcówkach nosa, czy, czy gdzieś tam po trądziku, to będzie, będzie po prostu, będzie po prostu u tych osób ta skóra się przez chwilę dosłownie złuszczała. Można to sobie, można to sobie, proszę Państwa, to, to oczyszczenie skóry z martwego naskórka przyspieszyć peelingiem. To będzie genialna rzecz.
Ja dodam, że niektóre osoby meldowały w początkowej fazie, czyli pierwsze dwa trzy dni, y, lekkie szczypanie.
Mhm. Tak jest. Też, też doświadczyłam u niektórych testerów. Myślę, że to wynika z tego, że tutaj substancja aktywna z, wśród tych tri-, triterpeny roślinne są różne.
Mhm.
I te główne tri-, triterpeny roślinne, które tutaj są zawarte w caruszce, mają działanie odkażające.
Mhm.
Odkażające, oczyszczające, również takie przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne i to będzie być może właśnie powodowało ten efekt takiego lekkiego pierwsze zastosowania, kilka pierwszych zastosowań.
Ale to trwa dwa, maksymalnie trzy dni. Tak, tak, czyli kilka minut po posmarowaniu siebie, po, yy, posmarowaniu twarzy. Proszę Państwa, CAROOSHKA to produkt teoretycznie drogi, ale on jest tak skalkulowany, w zasadzie jego jest bardzo dużo. Taka buteleczka wystarcza moim zdaniem na dwa i pół, trzy miesiące i produkt ten jest drogi, ale uwierzcie mi, że stosując go nawet codziennie, jest, jedna dawka jest tańsza niż, niż filiżanka kawy.
Mhm.
Także naprawdę jest bardzo, bardzo wydajny. Wystarczy trzy cztery psiknięcia na dłoń i rozsmarować to na twarzy.
Mhm.
Jest oczywiście, jeżeli ktoś chce sobie tam inne partie smarować, no to wiem.
Bardzo ważnej rzeczy nie powiedziałam i chyba jednej z ważniejszych.
O.
E, proszę Państwa, CAROOSHKA jest produktem, który ma w swoim składzie e, triterpen, który stymuluje naszą skórę do wytwarzania włókien kolagenowych i elastynowych. To jest bardzo ważna rzecz, której nie powiedziałam, ponieważ co będzie odróżniało ten produkt od wielu takich gdzieś tam znanych na rynku produktów, które, o których mówi się, że powodują, że skóra wytwarza kolagen czy elastynę, to to zjawisko trudno wywołać w skórze. To musi, musi zajść parę rzeczy. Tu akurat jest substancja, o której klinicznie od lat udowodniono, że stymuluje naszą skórę do wytwarzania kolagenu i elastyny.
Mhm. I doświadczamy to.
I my tego doświadczamy, ponieważ osoby, które przez jakiś czas stosowały caruszkę, ujędrniły skórę.
Tak.
Jedna z osób, którą przez miesiąc nie widziałam, a zobaczyłam po miesiącu stosowania, wręcz byłam zaskoczona, bo efekt był taki, jak gdyby ta osoba zrobiła sobie botoks na czole. I zapytałam o to. Nie, absolutnie nie było botoksu, tylko tak, tak pięknie ujędrniła się ta skóra na czole, te głębokie bruzdy się wy-, wypłyciły, że, że był taki efekt wręcz jakby po prostu zabiegu z, z zakresu medycyny estetycznej. I to zostaje, ten efekt zostaje na taki czas, na jaki ta skóra wytworzyła ten kolagen, elastynę i, i nie zdąży się to jeszcze zestarzeć. Także proszę Państwa, W miejscach, o których mogę podpowiedzieć, gdzie potrzebujemy tą skórę mocno ujędrnić, to nie tylko twarz, nie tylko czoło, tutaj pod oczami. Proszę Państwa, zachęcam, żeby stosować na przykład na dłonie, bo tutaj skóra się starzeje, zwłaszcza, zwłaszcza u dojrzałych kobiet, zadbanych, najczęściej dłonie gdzieś tam są bardzo potrzebujące tego, tego wygładzenia. Cały dekolt, biust, brzuch, czy nawet uda. To są miejsca, gdzie po prostu um, ujędrnianie, wytwarzanie tych włókien kolagenowych, elastynowych jest potrzebne. Kobiety po ciąży, które urodziły dzieci, ta skóra gdzieś tam jest rozciągnięta. To może być genialny produkt naprawczy właśnie dla tej rozciągniętej skóry, która utraciła ten kolagen, utraciła tą elastynę, gdzie te włókna są porozrywane poprzez chociażby tą ciążę i hormony. To zachęcam do stosowania właśnie na brzuch, do stosowania na biust i oczywiście na twarz, bo tutaj ta twarz to jest ta nasza wizytówka. Także tak ważna rzecz i dobrze, że sobie o tym przypomniałam. Czyli mamy coś, co stymuluje wytwarzanie naszych włókien kolagenowych i elastynowych, żeby ten proces wspomóc i żeby był on dość być może intensywny. Zachęcam do zażywania, znaczy do jedzenia produktów z naturalną witaminą C, ponieważ kolagen, kolagen i elastyna w naszej skórze powstają przy udziale też spożycia witaminy, witaminy C.
Tak, proszę Państwa, tak jak żeśmy mówili na samym początku, kiedy powstawała Magavena, że naszą główną zasadą jest to, aby produkty były skuteczne. I tutaj, proszę Państwa, faktycznie wszystkie te osoby, które otrzymały od nas testery, które testowały ten produkt, mówią o tej wysokiej skuteczności. Ja ze swojej strony mam jeszcze jedną prośbę, jeszcze jedną akcję. Szanowni Państwo, te osoby, które mają naprawdę wielki problem ze skórą twarzy, a zgodziliby się na to, aby wziąć udział w takim teście, to bardzo bym prosił o przysłanie zdjęć do nas i my tym osobom wyślemy caruszkę z ksantohumolem za darmo.
Mhm.
Oczywiście te osoby zobowiązują się do tego, aby tego używać i żeby robić co drugi dzień zdjęcie, które będzie dla nas prawem do wykorzystania, ponieważ my wiemy o skuteczności naszego produktu, a chcemy to pokazać innym osobom.
Dobrze, proszę Państwa, podsumowywując, produkt ten stymuluje skórę do wytwarzania włókien kolagenowych, elastynowych, ujędrnia, spłyca zmarszczki,
Wyrzuca stare komórki ze skór, odtoksycznia, wyrzuca stare komórki.
odtoksycznia, mhm.
Nowe komórki są bardziej elastyczne, czyli nie są rozciągnięte, tylko nabierają kształtu takiego bardziej zbitego.
Mhm. Zmniejsza niedoskonałości skórne, zmniejsza stany zapalne skóry, upiększa.
I zobaczymy, czy, czy, czy też z tą alergią, czy on działa tylko na skórę, czy też jakby poprzez skórę jest wchłaniany do środka. Tego jeszcze nie wiemy, niestety nie wiemy, ale będziemy to badać. Na pewno będziemy też mieli testerów, którzy będą zażywali to doustnie, do środka.
Triterpeny roślinne, proszę Państwa, mają też takie naturalne działanie, podobno odstraszające insekty. Kleszcze, kle, kleszcze, komary.
Komary.
Jesteśmy ciekawi y, tego, ponieważ y, powiem szczerze, nie miałam jeszcze chyba okazji tak być w miejscu, gdzie jest dużo komarów, więc nie wiem, ale ciekawa jestem, proszę Państwa, jakie Wy będziecie mieli relacje, czy faktycznie y, zauważycie takie, takie zjawisko, że te komary, y, że te komary gdzieś tam nie będą do nas y, przylatywały. Warto, warto sprawdzić, warto przetestować.
Ja jestem pewien, że osoby, które się zdecydują na zakup caruszki, będą po prostu zadowolone i no, zobaczymy. To, to jest produkt, który działa szybko, mhm. bardzo szybko. Po tygodniu widać naprawdę już rezultaty, ale po takim stosowaniu dłuższym, miesięcznym, dwumiesięcznym, no to naprawdę warto robić sobie zdjęcia, czyli zdjęcie, kiedy się zaczyna i tam co kilka dni sobie pstryknąć jakąś fotkę, żeby było uwiecznione to, jak, jak my wyglądamy. Ponieważ ci znajomi, którzy tam nas dłużej nie widzieli, to będą zdziwieni, co się z nami takiego dzieje. A faktycznie, szanowni Państwo, wierzcie mi, to jest naprawdę skuteczna rzecz.
Świetna rzecz. Ja się przyzwyczaiłam i już chciałabym go mieć na co dzień w swojej kosmetyczce. No, to jest...
Tak, no bardzo dobrze, róbmy takie rzeczy. Jak mówię, najlep- na trudne przypadki połączenie z X osiem, czyli X osiem, y, nasz preparat na, na stany zapalne. Szanowni Państwo, zapraszamy do Magaweny. Link zawsze pod filmem, wystarczy kliknąć w niego, zarejestrować się, aby dokonywać zakupów. I wspaniała rzecz, nowa w Magawenie. Miejmy nadzieję, że Państwo też będą zadowoleni, a będziecie.
I do końca wakacji, proszę Państwa, dostajecie przy zakupie caruszki peeling.
Dobrze, peeling gratis, tak jest.
Bardzo się cieszymy.
Ślicznie dziękujemy Państwu za uwagę, zapraszamy do sklepu. Do zobaczenia.